Najwyższy nominał z getta łódzkiego, 50 marek w fantastycznym stanie zachowania. Odmiana z pojedynczym podkreśleniem w NO. Gdyby był podwójny, to mówilibyśmy o banknocie za bardzo, bardzo grube pieniądze. Proszę Państwa, egzemplarz wyśmienicie zachowany. Banknot, który prawdopodobnie pochodzi właśnie z tego znaleziska sprzed tam kilku lat. Te banknoty wszystkie były dość podobne. PMG dość nierówno je graduje. Tutaj pochwalę się historią, jeżeli Państwo się zapytacie, czy się zdarza, że PMG potrafi przyznać się do błędu. No, potrafi się przyznać do błędu. Kiedyś kupiłem na aukcji u naszej konkurencji banknot z notą 58 EPQ, wiedząc oczywiście, że pochodzi on z tego znaleziska, bo numeracja była dla mnie tutaj wskazówką. Oglądałem ten banknot i naprawdę patrzyłem się na niego i mówię, nie rozumiałem, skąd jest 58 PQ. Wyjęliśmy go z gradingu. Banknot był perfekcyjny, naprawdę znakomity. Wrócił z notą 66 EPQ, także no gdzieś grader się albo pomylił, albo to się pomylił przy opisywaniu. No, wiedza tutaj nasza zaprocentowała i włapaliśmy naprawdę rodzynka, który został po prostu no, błędnie ogradowany. Także no, takie rzeczy się zdarzają, jesteśmy wszyscy ludźmi, w Ameryce też popełniają błędy, także przy tej skali jak najbardziej no, trzeba to też na to mieć poprawkę. Czasem pojawia się tak zwany błąd też przy przypisywaniu noty, także trzeba to wszystko też czasami popatrzeć się i starać się no, czasem nie tylko i wyłącznie zaufać temu, co jest na slabie. Oczywiście jest to podstawa, ale jeżeli już mamy jakąś zaawansowaną wiedzę, to warto posłuchać się swojemu jakby tutaj rozsądkowi i pójść za tym. Także no taki przypadek właśnie przy tym getcie, spektakularny przypadek, no bo z 58 na 66 to jest ogromny przeskok. A tu na aukcji mamy egzemplarz, który no, został oceniony na 65. Nie będę wdawał się w dyskusję, czemu 65 nie 66, a proszę Państwa, piękna sztuka. Absolutnie bankowa. <clears throat> Pokażę Państwu, cały czas będę pokazywał, ponieważ dość często odróżnienie egzemplarza ze znakiem wodnym niektórym sprawia problem. Także o, tak wygląda znak wodny na banknotach łódzkiego getta. Piękna sztuka, czyściutka, znakomity egzemplarz w bardzo solidnej nocie od PMG 65.